Dowie?
Do drzwi ktoś zakołatał. Fenn niespokojnie zawiercił się w fotelu na kółkach.
Czekasz na kogoś, Codringer?
Owszem, na ludzi, których posyłam na Thanedd. Po złotą kurę.
Nie otwieraj!
Krzyknęła Ciri.
Nie otwieraj tych drzwi, za nimi jest śmierć! Nie otwieraj tych drzwi!
Już otwieram, już otwieram!
Zawołał Codringer, odsuwając rygle, po czym odwrócił się do miauczącego kota.
A będziesz ty cicho, bestio zatracona.
Urwał. W drzwiach nie stali ci, których oczekiwał. W drzwiach stali trzej osobnicy, których nie znał.
Imć pan Codringer?
Jegomość wyjechali w interesach.
Adwokat przybrał minę przygłupa i zmienił głos na lekko piskliwy.
Jam jest kamerdynerem jegomości, zwę się Glomp. Mikael Glomp. Czy mogę służyć wielmożnym panom?
Niczym.
Powiedział jeden z osobników, wysoki półelf.
Skoro jegomości nie ma, zostawimy tylko list i wiadomość. Oto list.
Przekażę niezawodnie.
Codringer, pięknie wczuwając się w rolę nierozgarniętego lokaja, skłonił się uniżenie, wyciągnął rękę po przewiązany czerwonym sznurem zwój pergaminu.
A, wiadomość.
Opasujący rulon sznur rozwinął się jak atakujący wąż, smagnął i ciasno oplótł mu nadgarstek. Wysoki targnął mocno, Codringer stracił równowagę, poleciał do przodu, by nie runąć na pół elfa. Odruchowo wparł lewą dłoń w jego pierś. W tej pozycji nie był w stanie uniknąć sztyletu, którym pchnięto go w brzuch. Krzyknął głucho, szarpnął się w tył, ale owinięty dookoła przegubu magiczny sznur nie puścił. Półelf ponownie przywlókł go ku sobie i dźgnął jeszcze raz. Tym razem Codringer zawisł na klindze.
Oto wiadomość i pozdrowienia od Riensa.
Zasyczał wysoki półelf, silnie rwąc sztylet ku górze i patrosząc adwokata jak rybę.
Idź do piekła, Codringer. Prościutko do piekła.
Codringer zaharczał. Czuł, jak ostrze puginału zgrzyta i chrupie na żebrach i mostku. Osunął się na ziemię, zwijając w kłębek. Chciał krzyczeć, by ostrzec Fenna, ale zdołał jedynie zaskrzeczeć, a skrzek natychmiast zdławiła fala krwi. Wysoki półelf przestąpił nad ciałem. W ślad za nim do środka weszło dwóch pozostałych, ci byli ludźmi. Fenn nie dał się zaskoczyć. Szczęknęła cięciwa. Jeden ze zbirów runął na wznak, trafiony stalową kulą w środek czoła. Fenn odjechał z fotelem od pulpitu, nadaremnie próbując zarepetować arbalet drżącymi rękoma. Wysoki doskoczył do niego, silnym kopnięciem przewrócił fotel.
Karzeł potoczył się między porozrzucane na podłodze papiery, bezsilnie przebierając małymi rączkami i kikutami nóg, przypominał okaleczonego pająka. Półelf kopnął arbalet, usuwając go z zasięgu Fenna. Nie zwracając uwagi na usiłującego pełzać kalekę, szybko przeglądał leżące na pulpicie dokumenty. Jego uwagę przykuła niewielka, oprawiona w róg i mosiądz miniatura przedstawiająca jasnowłosą dziewczynę. Podniósł ją wraz z przytwierdzonym do niej karteluszem. Drugi zbir porzucił trafionego kulą z arbaletu. Zbliżył się. Półelf pytająco uniósł brwi. Zbir pokręcił głową. Półelf schował za pazuchę miniaturę i kilka zabranych z pulpitu dokumentów, potem wyjął z kałamarza pęk piór i zapalił je od świecznika, obracając pozwolił, by kwacz dobrze się zajął, po czym rzucił go na pulpit między zwoje, które momentalnie stanęły w ogniu. Fen wrzasnął. Wysoki półelf zdjął z gorejącego już stołu butlę z płynem do wywabiania inkaustu, stanął nad miotającym się karłem i wylał na nim całą zawartość. Fen zawył przeciągle. Drugi zbir ściągnął z regału naręcze zwojów i przywalił nimi kalekę. Ogień z pulpitu buchnął, aż pod powałę. Druga, mniejsza butla wywabiacza eksplodowała z hukiem, płomienie liznęły regały, zwoje, rulony i teki zaczęły czernieć, zwijać się i ożywać ogniem. Fen wył. Wysoki cofnął się od płonącego pulpitu, skręcił z papieru drugi kwacz i zapalił go. Drugi zbir narzucił na kalekę jeszcze jedno naręcze welinowych zwojów. Fen wył. Półelf stanął nad nim, trzymając w ręku płonący kwacz. Czarno-biały kocur Codringera przysiadł na pobliskim murku. W jego żółtych oczach igrał odblask pożaru zmieniającego przyjazną noc w straszliwą parodię dnia. Okolica rozbrzmiewała krzykiem. Ludzie biegli w kierunku domu. Kocur zamarł, patrząc na nich ze zdziwieniem i pogardą. Ci głupcy najwyraźniej zmierzali tam, w stronę tej ognistej czeluści, z której jemu ledwo udało się wydostać. Odwróciwszy się obojętnie, kot Codringera wznowił wylizywanie łapki unurzanej we krwi.